Od kilkunastu lat fundusze europejskie zmieniają oblicze nie tylko dużych miast, ale również terenów wiejskich. To nie tylko poprawa warunków życia, ale przede wszystkim wyrównywanie szans. Realizowane jest to w różny sposób, a samorządy do sfinalizowania inwestycji wykorzystują różne formy wsparcia. Jednym z głównych źródeł jest dla nich Program Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Oprócz znaczących pieniędzy w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli funduszy, które są do dyspozycji samorządu województwa w wysokości ponad 2 miliardów euro, czyli ponad 8 miliardów złotych, mamy też do dyspozycji środki w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. One pochodzą z drugiego filara wspólnej polityki rolnej. Są to oddzielne środki, dystrybuowane też częściowo przez samorząd województwa. Tutaj na przykład, jeśli chodzi o podstawowe usługi dla wsi, mamy blisko 90 milionów euro, czyli blisko 400 milionów złotych. I z tych pieniędzy realizujemy takie ważne zadania jak przebudowa dróg lokalnych, sieć wodno-kanalizacyjna, modernizacja centrów miejscowości wiejskich, czy na przykład nowoczesne targowiska.
Budowa nowej infrastruktury drogowej lub poprawa i modernizacja dotychczasowej to jeden z kluczowych problemów, z jakimi nadal zmagają się samorządy powiatowe i gminne.
Jako samorząd powiatu czerpaliśmy z tego źródła głównie na inwestycje drogowe, chodniki, przestrzenie publiczne, które zmieniały również swój wizerunek. Mamy 722 km dróg na swoim terenie i myślę, że nadal jeszcze około 40% wymaga dużego dofinansowania i zmodernizowania.
Drogi, wodociągi, kanalizacje czy projekty związane z przestrzenią publiczną. Wszystkie te inwestycje są dla samorządów lokalnych sporym budżetowym obciążeniem. Dla większości z nich skala projektów i związanych z nimi wydatkami przekracza bowiem możliwości finansowe. Dlatego tak ważne w ich planowaniu jest pozyskiwanie dodatkowych środków z innych źródeł, w tym z dotacji unijnych.
Zdecydowanie, gdyby nie środki zewnętrzne z Unii Europejskiej, nie bylibyśmy w stanie zrealizować tak dużo potrzebnych dla naszych mieszkańców przedsięwzięć, inwestycji.
Więcej na ten temat, także o samym programie rozwoju obszarów wiejskich, już za chwilę. Wiele gmin zachodniego Mazowsza, podobnie jak inne z terenów województwa mazowieckiego, starało się jak najlepiej wykorzystać dofinansowanie pochodzące z programu rozwoju obszarów wiejskich. Zainteresowanie tymi środkami było bardzo duże. Zdaniem marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika nie powinno to dziwić, bo tereny wiejskie nadal potrzebują znacznych środków na poprawienie zarówno infrastruktury, jak i przestrzeni publicznej.
W subregionie płockim, który obejmuje trzy powiaty, powiat płocki, sierpecki i gostyniński, w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Właśnie w ramach odnowy wsi udało się zrealizować 31 odcinków dróg, 3 nowoczesne targowiska i 5 modernizacji centrów miejscowości wiejskich, których dofinansowanie wynosiło do 500 tysięcy do projektu. Mamy w związku z tym bardzo pozytywne efekty w tej przestrzeni poza dużym miastem, w przestrzeni wiejskiej.
Powiat płocki środki PROW wykorzystał przede wszystkim na inwestycje drogowe. Tu nadal ponad 40% z 720 km dróg wymaga dużego nakładu finansowego związanego zarówno z modernizacją, jak i ich rozbudową. Środki PROW wsparły również projekty związane ze zmianą wizerunku przestrzeni publicznej.
Jakby wyczerpaliśmy limit na maksa. Jesteśmy takim samorządem, który jest w stanie przerobić każdą wielkość pieniędzy, jaka jest dostępna, więc myśmy tutaj poszli bardzo wysoko i sięgnęliśmy po wszystkie te pieniądze. I niemalże każda gmina, w której położone drogi spełniały kryteria dostępu, na te przedsięwzięcia składaliśmy wnioski i udało się te środki pozyskać. Już je dawno wydatkowaliśmy. Dzisiaj mieszkańcy cieszą się naprawdę z zupełnie innej infrastruktury, a my czekamy na kolejny okres finansowania, który również pozwoli nam właśnie sięgnąć po kolejne środki europejskie, szczególnie z PROW-u.
Środki PROW od kilkunastu lat sukcesywnie zmieniają wizerunek terenów wiejskich. Dzieje się tak dlatego, że nawet tam, gdzie wsparcie dotyczy jedynie modernizacji czy budowy nowych dróg, inwestycja taka staje się często inspiracją i podstawą dla kolejnych projektów, które realizowane są już samodzielnie przez samorządy gminne.
We współpracy z poszczególnymi samorządami gminnymi tam realizacje były już dużo szersze, bo często to były na przykład właśnie inwestycje łączone, gdzieś my robiliśmy przestrzenie w postaci drogi czy chodników, natomiast już samorząd tworzył park albo jakiś parking lub na przykład właśnie targowisko, więc to oczywiście zależy od charakteru gminy i jej usposobienia, od potrzeb, ale w tym partnerstwie bardzo, bardzo dużo tego rodzaju inwestycji udało się zrealizować i na 15 gmin w powiecie płockim myślę, że 14, z tego jak dobrze pamiętam, wykorzystało te pieniądze na maksa.
W większych i mniejszych gminach w zachodniej części Mazowsza środki PROW stały się szansą na zrealizowanie ważnych inwestycji związanych m.in. z infrastrukturą wodociągową czy kanalizacyjną.
Dzięki pozyskanym przez naszą gminę środkom zewnętrznym z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich udało się zrealizować u nas dla naszych mieszkańców przede wszystkim cztery bardzo ważne prorozwojowe projekty, w ramach których powstało blisko 9 km sieci kanalizacyjnej, powstały trzy nowe drogi, jak również zagospodarowaliśmy przestrzeń w naszym pięknym radzanowskim parku. Łącznie jest to blisko 3 200 000 złotych pozyskanych z PROW-u a cała wartość tych inwestycji to około 8 milionów złotych.
Dlaczego gminy ubiegają się o środki z PROW właśnie na infrastrukturę? Jak przyznaje Sylwester Ziemkiewicz, wójt gminy Radzanowo, nowe drogi czy dostęp do wodociągów i kanalizacji to najczęstsze sprawy, z jakimi do władz samorządowych zgłaszają się mieszkańcy terenów wiejskich.
Zdecydowanie tak, właśnie takie inwestycje w infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, czy też w infrastrukturę drogową są to rzeczy najbardziej potrzebne dla naszych mieszkańców i nie ukrywam, że do nowej perspektywy też się przygotowujemy właśnie pod kątem takich działań. Jeżeli chodzi o nową perspektywę, to oczywiście kolejne przebudowy dróg, jak również chcielibyśmy dalej w dużej mierze rozbudowywać sieć kanalizacji sanitarnej, ponieważ tu widzimy, że jest duże zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o naszych mieszkańców. W tych ostatnich latach udało nam się tą dużą część gminy, tą taką podmiejską część skanalizować, natomiast jeszcze dużo jest do zrobienia. Jak również liczymy na inwestycje proekologiczne dla naszych mieszkańców.
W kilku miejscowościach gminy Radzanowo dzięki środkom PROW rozbudowano kanalizację sanitarną oraz wybudowano nowy odcinek sieci wodociągowej. Całkowity koszt prac w miejscowościach Nowe i Stare Boryszewo, Stróżewko i Rogozino wyniósł prawie 6 milionów złotych, z czego prawie 2 miliony stanowiło dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Kolejną inwestycją była budowa i przebudowa dróg gminnych. Projekt dotyczył dwóch lokalizacji: ulicy Begno w Radzanowie i ulicy Osiedlowej w Rogozinie. W sumie koszt prac wyniósł tutaj ponad 1 400 000 złotych, a kwota dofinansowania sięgnęła ponad pół miliona złotych. W miejscowości Stróżewko dotacja wsparła przebudowę odcinka drogi liczącego prawie kilometr. W budżecie tej inwestycji wynoszącym ponad 600 tysięcy złotych, 200 tysięcy złotych pochodziło właśnie z środków PROW. Z kolei w samym Radzanowie dzięki dotacji udało się uzupełnić budżet na prace związane z odnową zabytkowego parku. Przeprowadzono je w dwóch etapach. W pierwszym wykonano ciąg pieszojezdny, w drugim ustawiono wzdłuż niego 12 nowych lamp. Projekty związane z Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 właśnie dobiegają końca. Samorządy już teraz przymierzają się do nowego rozdania przypadającego na lata 2021-2027. Starostwo Powiatowe w Płocku nie ukrywa, że bardzo liczy na kolejne środki pochodzące z tego programu. W nowym rozdaniu mają być one przeznaczone nie tylko na drogi.
Poza tymi infrastrukturami, o których mówiłem, które już projektujemy i jakby od strony technicznej będziemy gotowi, taką na pewno przestrzenią, w którą pokładamy nadzieję i którą chcielibyśmy doinwestować, to są ciągi pieszo-rowerowe, ścieżki rowerowe, czy też nawet docelowo tworzenie jakby alternatywnych źródeł komunikowania się poprzez na przykład właśnie wypożyczalnie rowerów, hulajnóg, sprzętu elektrycznego. Nasz powiat jest bardzo rozrzucony.
i ma centralne miejscowości, które jakby no, dają im pewną jakość życia, ale też jest wiele takich miejsc, do których no dzisiaj nawet nie dociera żadna komunikacja. Tą komunikację celowo trzeba tworzyć. Więc chcielibyśmy też właśnie wykorzystując możliwości tej integracji społecznej stworzyć formuły, które pozwolą chociażby na łatwiejsze poruszanie się, czy stworzą infrastrukturę, która będzie do tego służyła. I to też jest jakby zbieżne z oczekiwaniami mieszkańców. Bardzo dużo poświęcamy czasu na konsultacje, na rozmowy, na spotkania i to są takie potrzeby, które dzisiaj można powiedzieć, poza tymi oczywiście twardymi inwestycjami, to jest jakby bezdyskusyjne, to te pozostałe rzeczy zaraz są na drugim miejscu.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej www.mazovia.pl.